Dzień dobry, Piotr Ksieniewicz, firma Network Expert. Cisco Duo Security, co to jest i dlaczego jest to fajne? Cisco Duo Security jest rozwiązaniem uwierzytelniania dwuskładnikowego. Co to znaczy? Znaczy to mniej więcej tyle, że w sytuacji, w której do tej pory wystarczało nam wpisać swojego użytkownika i hasło w komunikacji do serwera, teraz oprócz tego użytkownika i hasła będziemy musieli podać czy to jednorazowy PIN, czy też zaakceptować takowe połączenie, takie uwierzytelnienie na przykład na aplikacji mobilnej w telefonie komórkowym. Dlaczego jest to ważne? Dlaczego jest to potrzebne? No, jeżeli nasze uwierzytelnienie bazowało tylko i wyłącznie na użytkowniku i haśle, no to takowego użytkownika i hasło można było czy to podsłuchać, a jeśli komunikacja była szyfrowana, no to może poprosić użytkownika o to, żeby nam podał takie hasło, czyli prosty social engineering attack. Jeśli natomiast to nie skutkowało, no to może można było takowe hasło spróbować zgadnąć, a może spróbować go odgadnąć metodą brute force, czyli de facto atakując bez żadnej informacji na temat tego hasła, czy to metodą słownikową, czy też metodą po prostu już zupełnego brute force'a, czyli podmieniając de facto losowo, czy też właściwie nawet algorytmicznie w pewien sposób podmieniając po prostu wszystkie pozycje, wypełniając wszystkimi możliwościami, możliwymi permutacjami wynikającymi z alfabetu i użytego jakby kodowania. No właśnie na takie ataki uodporniamy się, korzystając z systemu uwierzytelniania wieloskładnikowego, czyli najpierw nawiązywana jest sesja, która uwierzytelniająca, która w danym zasobie uwierzytelnia użytkownika, a później wysyłane jest takie zapytanie do chmury, Duo jest usługą chmurową, że takowy użytkownik się uwierzytelnił i Duo na podstawie swoich ustawień wie, czy ma temu użytkownikowi przesłać na przykład SMS-a, czy może na jego token, czyli takie de facto w tym wypadku token software'owy na telefonie wysłać, czy to kod znakowy, czy też na przykład prośbę o uwierzytelnienie takiej komunikacji. Jeżeli użytkownik wpisze PIN, bądź też uwierzytelni taką komunikację, dopiero wtedy jest uwierzytelniany, czyli ewentualny atak kogoś, kto zna hasło, ale nie ma dostępu do tokena, czy też do aplikacji na telefonie, nie powiedzie się. Duo integruje się z bardzo dużą ilością aplikacji, to znaczy jest to poczynając od najbliższej nam sfery sieciowej, czyli w oczywisty sposób integruje się z wszystkimi rozwiązaniami Cisco, ale również z Fortinetem, z Juniperem, z Palo Alto, z Checkpointem, Oprócz tego pokrywa jakby swoim zakresem działania aplikacje cloudowe, aplikacje webowe, aplikacje działające na środowiskach Microsoftu, czy to zwykłe logowanie do Windowsa, czy do Office 365, wreszcie kwestie programistyczne, czy to API, czy uwierzytelnianie typu SAML. Te wszystkie metody uwierzytelnienia i te wszystkie dostawców usług możemy jakby zintegrować z Cisco Duo. My testowo zintegrowaliśmy AnyConnecta, czyli rozwiązanie typu Remote VPN. Co warto podkreślić, jest to bardzo proste, bazuje na drugim serwerze uwierzytelniającym w konfiguracji Cisco ASA. I tak jak pokazywaliśmy na poprzednich slajdach, próba zalogowania do VPN-a wymaga nie tylko podania użytkownika i hasła, ale również zaakceptowania takiej czynności na telefonie komórkowym. Dlaczego warto? No tak jak mówiliśmy, dlatego że uodparniamy się na ataki słownikowe, na próbę wyciągnięcia hasła od użytkowników, czyli ataki typu phishing. Inne ciekawe z perspektywy sieciowej integracje, no to można w ten sposób zintegrować również uwierzytelnienie TACACS, czyli uwierzytelnianie, które służy do tego, żeby weryfikować i uwierzytelniać, sprawdzać jakby administratorów, którzy podłączają się do urządzeń sieciowych. Co warte podkreślenia, Cisco Duo ma bardzo fajny interfejs, który w przypadku integracji z konkretną usługą de facto prowadzi za rękę integrującego, dostarczając mu bardzo dużo informacji i dokumentacji już z poziomu swojego interfejsu. Dziękuję bardzo.